W dzisiejszym materiale pokażę, jak wykonać taką niewielkich rozmiarów śnieżynkę. Ma ona około 6 do 7 cm średnicy. Wykonana jest za pomocą kordonka oraz szydełka 1,5 mm. Całość naszej śnieżynki można wykonać już mniej więcej w 15 do 20 minut. Naszą gwiazdeczkę rozpoczniemy od tak zwanej magicznej pętelki, czyli luźny koniec nitki układamy na dwóch palcach, owijamy je nitką, krzyżując ją na palcu wskazującym. I teraz patrząc od wierzchu dłoni, szydełkiem przechodzę pod pierwszą nitką, a drugą nitkę przeciągam. Powstałą pętelkę zdejmujemy i nieco ściągamy, aby była mniejsza. Pierwsze okrążenie rozpoczniemy od wykonania jednego oczka łańcuszka, które w tym przypadku będzie pełniło rolę początku półsłupka. Następnie, pracując na tej pętelce, wykonujemy 12 półsłupków. Jeżeli troszeczkę ciężko nam się wykonuje poszczególne półsłupki, możemy nieco zmniejszyć tą środkową pętelkę, ciągnąć za luźny koniec nitki. Kiedy mamy wykonane już 12 półsłupków, a nadal została nam pętelka, no to właśnie ciągnąc za ten luźny koniec nitki, ściągamy ją tak, aby ostatni półsłupek spotkał nam się z pierwszym. I teraz, aby domknąć to okrążenie, wkłuwamy się w górną część pierwszego półsłupka i w nim wykonujemy oczko ścisłe. W ten sposób powstaje nam takie malutkie kółeczko. Kolejne okrążenie rozpoczniemy od jednego oczka łańcuszka, a następnie na tych wszystkich 12 półsłupkach wcześniejszego okrążenia wykonujemy po dwa półsłupki. Innymi słowy, zwiększamy w tym okrążeniu liczbę tych półsłupków z 12 do 24.
I w ten właśnie sposób, wkłuwając się w poszczególne te półsłupki, kontynuujemy to okrążenie, aż łącznie będziemy mieli 24 półsłupki. Docieramy na koniec okrążenia, czyli mamy 24 półsłupki wykonane. Aby się połączyć z początkiem, wkłuwamy się w pierwszy półsłupek i w nim wykonujemy oczko ścisłe. Kolejne okrążenie rozpoczniemy od jednego oczka łańcuszka. Następnie w tym samym półsłupku, w którym się przed chwilą wkłuliśmy, wykonujemy jeden półsłupek i na kolejnym półsłupku również jeden półsłupek. Czyli mamy tutaj dwa półsłupki na dwóch półsłupkach wcześniejszego okrążenia. Dalej 5 oczek łańcuszka. Pomijamy dwa kolejne półsłupki i wkłuwamy się w następnym, czyli trzecim od ostatnio wykonanego półsłupka i wykonujemy jeden półsłupek i na kolejnym oczku również jeden półsłupek. Teraz 5 oczek łańcuszka. I tak jak tutaj przed chwilą, pomijamy dwa oczka, w kolejnym oczku się wkłuwamy, wykonujemy półsłupek i półsłupek w kolejnym oczku. Ponownie pętelka z 5 oczek łańcuszka. Pomijamy dwa oczka, w trzecim się wkłuwamy i wykonujemy półsłupek i kolejny półsłupek na kolejnym oczku. I w ten sposób kontynuujemy to okrążenie, czyli wykonujemy po dwa półsłupki i 5 oczek łańcuszka, pomijając pomiędzy zestawami półsłupków dwa oczka. Docieramy na koniec okrążenia, no i mamy wykonane ostatnie 5 oczek łańcuszka i chcemy się połączyć z początkiem. Zatem wkłuwamy się w pierwszy półsłupek z zestawu dwóch i domykamy całość oczkiem ścisłym. Kolejne okrążenie. Znowu rozpoczniemy jednym oczkiem łańcuszka, następnie półsłupek w pierwszym półsłupku z poprzedniego okrążenia i jeden półsłupek w kolejnym półsłupku, czyli powielamy ten zestaw półsłupków, który mieliśmy we wcześniejszym okrążeniu. Teraz 3 oczka łańcuszka. Nabieramy nitkę na szydełko i będziemy wykonywać jeden słupek na pętelce z 5 oczek. Zatem wkłuwamy się szydełkiem w tą pętelkę, przeciągamy nitkę, zdejmujemy dwie pętelki i jeszcze raz dwie pętelki z szydełka. Teraz 3 oczka łańcuszka.
Przechodzimy na półsłupki z poprzedniego okrążenia. W pierwszym z nich wkłuwamy się i wykonujemy jeden półsłupek i podobnie w drugim wkłuwamy i wykonujemy jeden półsłupek. W ten sposób domykamy pierwszy zestaw z tego okrążenia. I teraz powtarzamy, czyli 3 oczka łańcuszka, nabieramy nitkę na szydełko, przechodzimy szydełkiem przez pętelkę z 5 oczek łańcuszka i znowu 3 oczka łańcuszka, schodzimy na półsłupki i wykonujemy po jednym półsłupku w półsłupkach z wcześniejszego okrążenia. I ponownie 3 oczka łańcuszka, nabieramy nitkę, przechodzimy przez pętelkę z 5 oczek. Jeżeli chcielibyśmy tutaj, aby ten słupek nam się nie miał możliwości przemieszczania, to możemy wkłuwać się bezpośrednio w trzecie oczko tego łańcuszka. Natomiast przy tej wielkości robótce nie powinno to mieć aż takiego wpływu na ostateczny efekt. Zatem wykonujemy kolejny słupek bezpośrednio na pętelce z 5 oczek. I teraz znowu 3 oczka łańcuszka. Wracamy na półsłupki. W pierwszym półsłupku jeden półsłupek, w drugim półsłupku również jeden półsłupek. Mamy wykonane 3 zestawy, na pozostałych 3 pętelkach pracujemy dokładnie tak samo. Docieramy na koniec okrążenia. Mamy wykonany ostatni słupek oraz następujące po nim 3 oczka łańcuszka. No i teraz chcemy dołączyć się do początku tego okrążenia, czyli wkłuwamy się szydełkiem w pierwszy półsłupek i wykonujemy oczko ścisłe. Teraz przed nami jest już ostatnie okrążenie, które nada ostateczny kształt naszej gwiazdki. Jak we wszystkich wcześniejszych okrążeniach zaczynamy jednym oczkiem łańcuszka. I teraz na tych dwóch półsłupkach z wcześniejszego okrążenia będziemy wykonywać dwa półsłupki połączone górą. Czyli wkłuwamy się w pierwszy półsłupek, przeciągamy nitkę, mamy dwie pętelki na szydełku. Nie zdejmujemy ich, tylko wkłuwamy się w następny półsłupek, przeciągamy nitkę, mamy trzy pętelki na szydełku i zdejmujemy teraz wszystkie trzy pętelki jednocześnie. Czyli mamy dwa półsłupki połączone górą. Następnie trzy oczka łańcuszka. I teraz rozpocznie nam się etap, w którym będziemy pracować na tym tutaj słupku z wcześniejszego okrążenia. Zestaw, który na nim wykonujemy, rozpoczniemy od dwóch słupków połączonych górą. Czyli wkłuwamy się tutaj w czubek naszego słupka i wykonujemy słupki połączone górą, czyli po nabraniu nitki na szydełko przeciągam nitkę, zdejmuję dwie pętelki, ponownie nabieram nitkę, wkłuwam się w tym samym oczku Przeciągam nitkę, zdejmuję dwie pętelki i pozostałe trzy z szydełka. Teraz pikotek z trzech oczek łańcuszka, czyli trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe u jego podstawy. Następnie trzy oczka łańcuszka. Teraz dalej pracując na tym słupku wykonujemy dwa słupki podwójne połączone górą, czyli dwukrotnie nabieram nitkę na szydełko, wkłuwam się w ten sam słupek, przeciągam nitkę, zdejmuję dwa razy po dwie pętelki, dwie sobie zostawiam na szydełku. Znowu dwa razy nabieram nitkę na szydełko, wkłuwamy się w tym samym oczku, przeciągamy nitkę i zdejmujemy dwie pętelki, jeszcze raz dwie pętelki i wszystkie trzy, które pozostały na szydełku. Na tym zestawie również domykamy go, wykonując pikotek z trzech oczek łańcuszka, czyli trzy oczka i u podstawy tego łańcuszka wykonujemy oczko ścisłe. Dalej trzy oczka łańcuszka. Nabieramy już zawczasu nitkę na szydełko i teraz powtórzymy ten zestaw, który tutaj mieliśmy wcześniej, czyli dwa słupki połączone górą. Wkuwamy się oczywiście w ten sam słupek, zdejmujemy dwie pętelki, nabieramy nitkę, wkłuwamy, przeciągamy, zdejmujemy dwie pętelki i wszystkie, które zostały. Całość domykamy pikotkiem z trzech oczek, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w podstawie tego łańcuszka. Aby domknąć już cały ten zestaw, który będziemy wykonywać w tym okrążeniu, to jeszcze raz trzy oczka łańcuszka. Przed nami teraz dwa półsłupki z poprzedniego okrążenia. Na nich, tak jak na początku, wykonujemy dwa półsłupki połączone górą. Czyli wkłuwamy się w pierwszy, przeciągamy nitkę, zostawiamy dwie pętelki na szydełku, wkłuwamy się w kolejny, przeciągamy i zdejmujemy wszystkie trzy pętelki z szydełka. W ten sposób powstało nam pierwsze ramię naszej gwiazdki. Zatem zabieramy się za kolejne ramię, trzy oczka łańcuszka, odszukujemy najbliższy słupek wcześniejszego okrążenia, nabieramy nitkę, dwa słupki połączone górą na słupku z wcześniejszego okrążenia. Na szczycie tych słupków pikotek z trzech oczek łańcuszka.
Trzy oczka łańcuszka. Pracując dalej na tym samym słupku, wykonujemy dwa słupki podwójne połączone górą. Czyli teraz dwukrotnie nabieramy nitkę na szydełko i wykonujemy dwa słupki podwójne, które łączymy sobie górą. Następnie na tej górze tych słupków podwójnych trzy oczka łańcuszka i oczko ścisłe u podstawy, aby zrobić pikotek z trzech oczek łańcuszka. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, słupek, właściwie dwa słupki połączone górą, nadal na tym samym słupku z wcześniejszego okrążenia. I teraz trzy oczka łańcuszka, które domykamy w pikotek. Trzy oczka łańcuszka, które dokończają ramię naszej gwiazdki i półsłupki łączone górą na najbliższych półsłupkach z wcześniejszego okrążenia. I mamy drugie ramię naszej gwiazdki ukończone. Pozostałe cztery ramiona wykonujemy dokładnie tak samo, czyli wykonując taki zestaw, który przeważnie zaczepiamy w słupku z wcześniejszego okrążenia. Po dosłownie kilku minutach mamy już uzupełnione pozostałe ramiona naszej gwiazdki. Aby domknąć ją już tak finalnie, mamy wykonane ostatnie trzy oczka łańcuszka i wkłuwamy się w początkowe półsłupki połączone górą i wykonujemy oczko ścisłe, dołączając ostatnie ramię do pierwszego. Teraz jeżeli chcemy, aby nasza gwiazdka miała możliwość powieszenia, to po prostu wyciągamy nitkę na jakąś tam odpowiednią dla nas długość, odcinamy, związujemy i ukrywamy zarówno początkową, jak i końcową część. No i nasza gwiazdka gotowa powinna prezentować się mniej więcej w taki sposób.